ARIN to zdecydowanie jedna z ciekawiej napisanych postaci w drugim sezonie Powstania Smoków, która co ciekawe może całkowicie zmienić swoją drogę, jaką kroczy, i o tym sobie dzisiaj pogadamy. Wielki fan naszych ninja, który jednak sam nie posiada żadnej mocy żywiołu, natomiast potrafi przenieść Spinjitzu na rzucane przez siebie obiekty, a przynajmniej czasami, no dobra, prawie nigdy, no może bardzo rzadko. Tak czy siak, ARIN jest jedną z ciekawszych postaci, jeśli chodzi o sezon drugi. Na początku szczęśliwy, pełen energii, a potem im w głębiej las, tym bardziej sobie nie radzi, przede wszystkim sam ze sobą. Pokonuje go Cinder, ma problemy podczas treningu techniki wstającego smoka, kompletnie nic mu nie idzie, wszystko psuje, zadręcza się tym bardzo mocno i generalnie nie wie, co powinien zrobić. Dochodzi do tego, że w dziesiątym odcinku zostaje brutalnie zmiażdżony przez Lorda Rasa, który mówi mu, że ma potencjał. Potencjał, który ninja niestety psują, na co ARIN oczywiście zaprzecza, jednak Lord Ras mówi mu, że gdyby rzeczywiście stawał się lepszy przez tych ninja, to nie zatrzymałby go z taką samą łatwością, jak zrobił to, gdy pierwszy raz się spotkali. ARIN przygnębiony, Lord Ras wrzuca go w ziemię, no generalnie kiepski los Arina, ale bardzo ważna rzecz, na jaką musimy zwrócić uwagę, to słowa Rasa, który mówi, że ma potencjał i że mógł być wyjątkowy i ma nadzieję, że kiedyś znajdzie mistrza, który nauczy go tego, co jest najważniejsze, czyli siła. I tak, może i figurki złego Arina na czerwiec nie mamy, mamy figurkę złego Jaya, jednak niewykluczone, że w przyszłości jakaś, jakiś mroczny charakter, jakiś potężny antagonista przejmie Arina, po prostu zwerbuje go do swoich szeregów i nauczy nowych możliwości, nowych technik. Szczerze chciałbym coś takiego zobaczyć i kto wie, może mistrz Rasa po tym, jak ten go zawiedzie, zajmie się Arinem i to właśnie jego będzie chciał przyciągnąć na swoją stronę, bo na przykład da mu jakieś mroczne moce, a ARIN mocy nigdy nie miał i zapatrzony pójdzie w tą stronę, albo po prostu nauczy go tej siły, da mu potęgę, której ARIN będzie wtedy potrzebował i poczuje, że pod skrzydłami tego mrocznego mistrza jest dużo silniejszy niż pod skrzydłami Lloyda i będzie walczył przeciwko naszym ninja. Jest to scenariusz, na który bardzo, bardzo mocno liczę, ale znając życie się nie wydarzy i ARIN dalej będzie dobrą ciamajdą, której nic nie będzie wychodzić. A szkoda.